Cześć, z tej strony Mateusz Wyciślik i witam Cię w kolejnym teście narzędziowym z serii GrowthTools. I dzisiaj zajmiemy się narzędziem Dubb, które już jakiś czas temu opisywałem na growthtools.pl razem z narzędziem Loom. To są bardzo podobne narzędzia, być może znasz właśnie Looma. Ja chciałem dzisiaj skupić się na narzędziu Dubb, bo to jest narzędzie, z którego ja korzystam. I jest to narzędzie, które służy tak naprawdę do nagrywania wideo z Twoim ekranem albo z Tobą i do szybkiego wysyłania tego wideo do Twoich odbiorców, do Twoich klientów, potencjalnych klientów, czy po prostu do jakiejkolwiek innej osoby, której chcesz coś zaprezentować. Często ja wykorzystuję Dubba do wysyłania takich instrukcji również do moich współpracowników, więc zastosowań jest tutaj wiele. Natomiast ja chciałem dzisiaj skupić się na takich zastosowaniach w kontekście sprzedażowym, czyli jak wykorzystać Dubba do generowania leadów z jednej strony, a z drugiej strony pokażę Ci, jak możesz wykorzystać też Dubba do generowania feedbacku, do zbierania opinii wideo od Twoich klientów, które później będziesz mógł wykorzystywać na przykład na swojej stronie internetowej. Także zaczynamy. Narzędzie jest bardzo proste, natomiast tak jak mówię, możliwości wykorzystania biznesowo jest tutaj naprawdę dużo. Oczywiście opis zarówno Dubba, jak i Looma znajdziesz na growthtools.pl, także zapraszam Cię, żeby tutaj sobie wejść i poczytać o obu tych narzędziach i o wszystkich innych, jakie tutaj mamy. No i teraz pierwsza ważna rzecz, jaka dotyczy Dubba, to jest to, że jest tutaj dostępna wtyczka do przeglądarki. Jak widzisz, ja tutaj mam taką właśnie mini ikonę Dubba. No i ta wtyczka sprawia, że możemy bezpośrednio z poziomu przeglądarki, bez odwiedzania strony tego narzędzia, zacząć nagrywać takie wideo, co bardzo mocno przyspiesza po prostu sprawę. Jesteśmy w stanie nagrywać te wideo naprawdę szybko i w dużych ilościach, co jest nie bez znaczenia w przypadku tego typu narzędzi. Więc klikamy sobie w ikonę Dubba i zaczynamy nagrywać. Tutaj będzie taki mały matrix, będę w jednym i drugim okienku teraz nagrywał, bo nagrywam akurat to wideo z innego programu, Screencast-O-Matic, o którym pewnie jeszcze sobie powiemy kiedy indziej. Niemniej jednak dzisiaj testujemy Dubba. Wybieramy tutaj mikrofon, który chcemy użyć. Defaultowo on jest wybrany, po prostu korzystam z innej przeglądarki niż zazwyczaj, żeby nie było tutaj miliona zakładek widocznych. Więc wybieramy sobie mój podstawowy mikrofon, czyli Yeti Stereo. Kamerkę wybieramy, no i mamy tak naprawdę całość skonfigurowaną. Oczywiście możemy kamerę wyłączyć, możemy nagrywać tylko nas, możemy nagrywać tylko ekran, możemy nagrywać i ekran, i kamerę. Może żeby nie było takiego matrixa, to ja się z tej kamerki tutaj wyłączę, bo i tak już jestem tutaj w rogu.
więc bez kamery. No i startujemy z nagrywaniem. Oczywiście nie będziemy chcieli tutaj niczego specjalnego nagrywać. Nagrywanie wystartowało. Jak widzisz, od razu nam się pojawia też taka opcja, żeby coś sobie rysować, zaznaczać Twoim klientom, partnerom jakieś pewne elementy, więc możesz to wykorzystywać. No i teraz powiedzmy, że przeklikam się trochę, żeby coś się działo na ekranie, bo to jest istotne w kontekście tego, co pokażę Ci za chwilę. Dobra, myślę, że wystarczy. Taki krótki 30-sekundowy materiał. Klikamy tutaj, że materiał jest gotowy. No i jak widzisz, od razu Dubb ładuje to wideo i od razu będziemy mogli takie wideo wysłać. To jest jeden z największych plusów, na przykład w porównaniu do takiego Screencast-O-Matic, którym ja nagrywam jakby offline'owo te wideo teraz, że możemy bardzo szybko takie wideo wykorzystywać, czyli nagrywamy 30 sekund i za 10 sekund mamy już zuploadowane wideo i link do tego wideo prywatny, który możesz wysłać komukolwiek. No i to po prostu mega, mega przyspiesza dany temat. Więc mamy to wideo gotowe. No i teraz jeżeli chciałbyś wysłać takie surowe wideo, no to po prostu klikasz tutaj, link jest skopiowany, wysyłasz w dowolnym kanale. Natomiast Dubb daje kilka innych bardzo ciekawych możliwości. Po pierwsze i chyba najważniejsze tutaj w kontekście takim sprzedażowym, to jest to, że możemy do takich wideo dodawać też nasze call to action. Call to action, czyli wezwanie do działania. Chcemy, żeby ktoś podjął jakąś tam konkretną akcję. Czyli ktoś ogląda na przykład nasze wideo, gdzie my tłumaczymy, jak możemy mu pomóc biznesowo, czyli takie wideo sprzedażowe. I na przykład w tym wideo informujemy, OK, jeżeli chcesz porozmawiać o szczegółach, to kliknij w przycisk poniżej, tam znajdziesz link do mojego kalendarza, umówimy rozmowę 1 na 1. Albo jeżeli chcesz poznać szczegóły, to poniżej kliknij i pobierze Ci się PDF z naszą ofertą. Albo jeżeli chcesz poznać szczegóły, to kliknij i przejdziesz do naszej strony, gdzie znajdziesz coś tam. Ok, czyli mamy tutaj akcję do podjęcia przez naszego klienta, no i Dubb umożliwia jakby krótszą ścieżkę do podjęcia tej akcji, czyli możemy w bardzo prosty sposób takie call to action tutaj zaimplementować. No i żeby to zrobić, przechodzimy do szczegółów takiego materiału, czyli tutaj klikamy w Details. I jak widzisz, możemy tutaj wybrać kilka rzeczy, czyli możemy dodać opis takiego wideo, co również może być bardzo przydatne. Dodajemy jakieś informacje w kontekście tego wideo, które znajdą się na takim landing page'u danego materiału. Powiedzmy, że wpiszę tutaj jakiś przykładowy tekst, żebyśmy zobaczyli, jak to wygląda w praktyce. OK. Możemy dodać tagi. Tagi to jest jakby coś, co jest tylko dla nas. Jeżeli chcemy później uporządkować sobie te wideo, pokażę Ci, jak ten panel cały wygląda później. Natomiast nie musimy tego robić, nasz klient tego nie widzi. No i możemy dodać właśnie call to action. Call to action to jest bardzo ważna sprawa. Dodajemy sobie tutaj po prostu właśnie akcję, którą chcemy, żeby ktoś podjął.
Call to action możemy stworzyć wcześniej i teraz je tylko wybierać i na przykład wszystkim dawać to samo call to action bardzo szybko, czyli mamy na przykład link do kalendarza i do wszystkich wideo dokładamy sobie ten link do kalendarza, ale możemy też tworzyć call to action na potrzeby danego filmu, czyli daną osobę kierujemy do danego miejsca czy do danej akcji, na której nam zależy. Stwórzmy sobie takie call to action, zobaczymy, jakie tutaj są możliwości, no bo to jest jedna z ważniejszych opcji w kontekście sprzedażowych, jeżeli chodzi o Dubba. Rozwijamy sobie zatem listę, którą tutaj widzimy, no i klikamy w Create New Call to Action lub wybieramy jakieś call to action, które mieliśmy tutaj wcześniej. Ja wybiorę stworzenie nowego call to action, no i zobaczymy coś takiego. No i teraz to, co musimy tutaj zrobić, no to nazwać takie call to action. Nazwa znowu jest tylko dla nas, żebyśmy wiedzieli później, jakie call to action podpinamy również do innych filmów. Powiedzmy, że ja zrobię call to action do leadhub.pl, do mojej strony firmowej. Druga rzecz, którą musimy tutaj zrobić, to wybrać typ takiego call to action. No i mamy bardzo długą listę, którą możemy tutaj sobie wybrać. Natomiast kilka takich najważniejszych rzeczy, które tutaj są, to po pierwsze kalendarz. Kalendarz, czyli prowadzimy od razu kogoś po kliknięciu do wyboru terminu, na przykład rozmowy z nami. Natomiast tu musimy to zintegrować z kalendarzami, które są dostępne w ramach takiego systemu. Jak widzisz, jest tutaj kilka popularnych opcji, jak Calendly, jest HubSpot na przykład, z którego ja też korzystam, więc dla mnie to są fajne opcje. Natomiast jeżeli korzystasz z innych systemów, takich jak na przykład Harmonizely, które mieliśmy przecież tutaj też opisywane na growthtools.pl, czy z TidyCala, którego testował Piotr jakiś czas temu na naszym YouTubie, no to tych narzędzi tutaj nie znajdziesz. Jest kilka narzędzi, ale niestety nie wszystkie, więc możesz podpiąć bezpośrednio jakiś swój kalendarz lub wpisać po prostu link do innego kalendarza, którego używasz, tylko że wtedy oczywiście niczym się to nie różni od zwykłego website linku, czyli URL-a do dowolnej strony internetowej. Możesz wybrać czat, czyli przekierowujemy kogoś do rozmowy na Messengerze, na Skype'ie, na WhatsAppie. To dosyć ciekawa opcja, jeżeli działasz w ten sposób. Możesz wybrać dokument, czyli ktoś pobiera na przykład ofertę w PDF-ie po obejrzeniu Twojego filmu. Możesz wybrać e-mail, czyli ktoś po prostu pisze maila do Ciebie od razu po kliknięciu w taki przycisk. Też dosyć ciekawa opcja, czyli ktoś klika w przycisk i otwiera mu się system mailowy już z wpisanym Twoim adresem e-mailowym do wysyłki. Możesz wybrać formularz. Możesz wybrać płatności, to oczywiście jest dosyć specyficzne, czyli od razu bezpośrednio z filmu ktoś może Ci zapłacić, ale dostępny jest tylko PayPal, więc to jest bardzo ważne. No i myślę, że jedna z ważniejszych opcji to jest website link, czyli po prostu kierujemy do dowolnego linka. Ja w tym przypadku, jeżeli miałbym tutaj takie call to action do leadhub.pl, powiedzmy, że wysyłałbym komuś, kto jest zainteresowany ofertą leadhub.pl takie wideo, no to kierowałbym właśnie po linku bezpośrednio do naszej strony, czyli powiedzmy, że do leadhub.pl po prostu.
I wybieramy, czy to ma się otwierać w nowej zakładce, czy w tej samej zakładce, na której ktoś ogląda to wideo. Jeżeli chodzi o przyciski, to jak widzisz, mamy tutaj przyciski po angielsku, co nie jest szczególnie szczęśliwe, gdy wysyłamy to do polskich klientów. Natomiast na samym dole, jak sobie przewiniesz tą listę, to jest custom text, więc możemy wpisać tutaj dowolny tekst. No i z tego raczej polecam korzystać, żeby to wyglądało lepiej, żeby po prostu lepiej zwracało uwagę i było skuteczniejsze. Powiedzmy, że mój przycisk to będzie umów rozmowę. No i możemy też zrobić jakiś krótki opis takiego przycisku, żeby klient oprócz tego, co mamy w wideo, wiedział, co się stanie, gdy w taki przycisk kliknie. No i pewnie w moim przypadku byłoby to coś takiego, żeby krótko jeszcze wyjaśnić, co tutaj się stanie. Zatwierdzamy. OK, musimy dodać cały adres HTTPS. OK, i mamy wybrane call to action do leadhub.pl, takie nasze przykładowe tutaj call to action. To, co jeszcze możemy tutaj zrobić, to zbudować playlistę, czyli jest to szczególnie fajne, gdy Dubba wykorzystujemy na przykład w kontekście onboardingu naszych klientów, czy właśnie w kontekście współpracy z naszym zespołem w firmie, gdzie tłumaczymy pewne kwestie, no to wtedy możemy kilka filmów umieścić w ramach jednej playlisty i nasi klienci czy współpracownicy mogą sobie przechodzić przez kolejne filmy. No i kilka takich dodatkowych opcji, nie będę ich teraz wyjaśniał, no bo one mówią same przez siebie, co tutaj się dzieje, więc zostawiam to Tobie. Jedna rzecz, na której może się zatrzymam, to jest ten exit intent pop-up, czyli po prostu taki pop-up, który może się pojawiać, gdy ktoś próbuje opuścić nasze wideo. Ja zazwyczaj tego nie robię, uważam, że nie jest to jakoś szczególnie potrzebne na stronie, gdzie ktoś ogląda nasze wideo i poświęca nam czas. Natomiast zostawię to po to, żebyśmy mogli zobaczyć, jak to wygląda po prostu w praktyce. Także te ustawienia już sobie zostawiamy, nie musimy tutaj nic dodatkowo zatwierdzać, to się robi jakby automatycznie. No i teraz to, co robimy, to po prostu wysyłamy komuś takiego linka i zobaczmy sobie, jak wygląda taka strona z wideo, które przed chwilą nagrywaliśmy. Ok. I jak widzisz, strona wygląda w ten sposób. Te ikony tutaj też można sobie usunąć. Tam też mieliśmy taką opcję przed chwilą. O, jak widzisz, to już jest ten pop-up. System wykrył, że chce zmienić kartę, że chce wyjść ze strony i już mi podrzucił taki pop-up z call to action, które przed chwilą robiliśmy. Zamkniemy sobie ten pop-up, wiemy już, jak wygląda. Natomiast tak, jeżeli chodzi o te ikonki, no to czasami one będą dobre, czasami nie. Zazwyczaj też je wyłączam. Mieliśmy tą opcję właśnie tutaj, jak widzisz, emoji response buttons. Możemy sobie to wyłączyć, wtedy ich nie będzie. Natomiast tutaj mamy też nasze call to action, czyli ktoś ogląda sobie nasz materiał wideo i od razu może umówić rozmowę. Gdy to kliknę, to powinniśmy przejść do naszej strony, którą sobie ustaliliśmy, czyli w tym przypadku leadhub.pl.
Klikamy, no i rzeczywiście tak się stało. Także jak widzisz, to call to action tutaj jest bardzo proste. Oczywiście, jeżeli ustaliłbyś tutaj inne call to action, na przykład pobranie pliku czy kalendarz, no to akcja po kliknięciu wydarzyłaby się też inna. Nie przejmuj się tym, że to wideo jest trochę takie zblurowane, nie jest jeszcze najlepszej jakości. Po prostu system potrzebuje często kilku minut, żeby to wideo się zrenderowało do wyższej jakości. Sprawdźmy sobie, jak to wygląda, tylko wyłączę dźwięk, żebyśmy nie mieli tutaj pogłosu.
Widzisz, od razu nam się pojawia.
Ok, no i jak widzisz, mamy wideo, które przed chwilą robiliśmy, czyli po prostu nagranie naszego ekranu. Tutaj wiele nie ma co wyjaśniać. Natomiast kilka jeszcze takich elementów sprzedażowych w kontekście Dubba, bo oczywiście samo nagranie materiału wideo, no to jest połowa sukcesu. Chodzi nam o to, żeby to wideo lepiej pracowało sprzedażowo. Oprócz tego, że mamy takie call to action, co jest bardzo fajne, można to szybko ustawić, można szybko wysłać naszym klientom coś takiego. To Dubb ma jeszcze dwie bardzo ciekawe funkcje w kontekście generowania leadów, w kontekście dowożenia sprzedaży. Pierwsza super istotna rzecz to jest analityka, czyli my jesteśmy w stanie obserwować, czy nasz klient, do którego wysłaliśmy takie wideo, zobaczył to wideo, w jakim procencie zobaczył to wideo oraz czy klikał w nasze call to action, które sobie tutaj ustaliliśmy. No i to są super cenne informacje. Załóżmy, że mieliśmy z kimś rozmowę telefoniczną, obiecaliśmy wysłać jakieś wideo wyjaśniające naszą ofertę, wysyłamy to i doskonale wiemy, czy ktoś zapoznał się z tym wideo, czy podejmował dalej jakieś akcje związane z tym wideo. No i wiemy dokładnie, kiedy to się dzieje, bo jeżeli nasz klient otwiera to wideo, to my dostajemy, oczywiście możemy sobie to wyłączyć, ale ja mam akurat to włączone, dostajemy powiadomienie o tym, że akurat ktoś ogląda nasze wideo albo akurat ktoś kończy oglądać nasze wideo. Wtedy możemy na przykład chwycić za telefon i za chwilę zadzwonić do takiego klienta, bo wiemy, że już zdążył się zapoznać z tym, co robiliśmy. Z drugiej strony oczywiście, jeżeli ktoś tego nie zrobi, no to też o tym wiemy, czyli wiemy, że ktoś dalej nie ma pewnych informacji sprzedażowych, no i nie ma sensu iść dalej, nie ma sensu jakby prezentować dalszej części naszego procesu sprzedaży, tylko musimy się cofnąć o jeden krok i zapytać się, czy być może ktoś ma jakiś problem z tym wideo, czemu ono nie zostało obejrzane i tak dalej. Nie jest to oczywiście teraz materiał, gdzie uczymy się sprzedaży, ale mam nadzieję, że wiadomo, o co chodzi. Jeżeli chodzi o analitykę, no to możemy ją obserwować na panelu samego wideo lub też w panelu Dubba, takim głównym panelu Dubba. Przejdę właśnie do tego panelu, żeby pokazać Ci, jak to wszystko wygląda od środka. Ok, tak wygląda panel główny całego narzędzia. Tu masz ilość wszystkich wideo, które nagrałeś, ilość wszystkich obejrzeń takiego wideo, kontakty. Ja akurat nie korzystam z systemu CRM, który jest wbudowany w Dubbie, chociaż to też jest dosyć ciekawa opcja.
No i kliknięcia w call to action. Ja zazwyczaj call to action robię bezpośrednio w e-mailu, gdzie wysyłam takie wideo, zaraz Ci to pokażę, więc tych call to action nie mam tutaj dużo, ale Ty być może będziesz chciał robić więcej call to action bezpośrednio w filmach, czego przed chwilą się uczyliśmy. Sprawdźmy, jak wygląda teraz panel wszystkich wideo i jak wyglądają statystyki, o których przed chwilą wspominałem. Ok. Jak widzisz, tutaj przy każdym wideo masz informację o tym, czy dany film został obejrzany, czy dany film był klikany, jeżeli chodzi o call to action, jeżeli oczywiście mieliśmy takie call to action, i czy był obejrzany do końca. Czyli ta ikonka views to są po prostu wejścia w nasze wideo, natomiast ikonka watches to są obejrzenia naszego wideo do końca, więc będziemy wiedzieli, czy ktoś tylko wszedł na nasze wideo i z niego wyszedł, czy rzeczywiście zdecydował się na obejrzenie tego wideo. Tutaj mamy jeszcze otwarcia e-maili, czyli jeżeli wysyłamy coś takiego w e-mailu, no to będziemy widzieli, kiedy ktoś tego e-maila otwierał, czyli mamy śledzenie otwarć naszych e-maili dodatkowo. No i też kliknięcia w naszym e-mailu, czyli wiemy, czy ktoś podejmował w ramach takiego e-maila jakąś konkretną akcję. No i teraz chciałbym Ci właśnie pokazać jedną z fajniejszych opcji moim zdaniem Dubba, taki dodatek, który jednak robi fajną robotę sprzedażowo, szczególnie gdy działasz na zimno, czyli wysyłasz wiadomości wideo do osób, z którymi nie masz jeszcze relacji. Wiadomo, że wtedy znacznie trudniej nam jest skłonić kogoś do tego, żeby kliknął i żeby zobaczył nasze wideo. Natomiast Dubb ma tutaj taką jedną prostą funkcję, która sprawia, że jest to po prostu ciekawsze, łatwiej przykuć uwagę naszego potencjalnego klienta, nawet na zimno, wysyłając tego typu materiał. No i zobacz, jesteśmy w Gmailu i teraz to, co chcę zrobić, to wysłać mojemu potencjalnemu klientowi nasze przykładowe wideo. Więc klikam po prostu w utwórz wiadomość i oczywiście wpisuję tutaj jakiś tam adres e-mailowy. I teraz to, co chcę zrobić, to kliknąć znowu w ikonę Dubba, tym razem nie w Google Chrome, a w moim Gmailu. No i to, co się dzieje, to otwiera nam się panel, gdzie mamy wszystkie materiały nagrane na naszym koncie Dubba. No i wybieramy po prostu materiał, który stworzyliśmy przed chwilą i chcemy go umieścić w naszej wiadomości e-mail. Ok, jak widzisz, to co się stało, to Dubb dodał nam tutaj nie linka do takiego wideo, tylko dodał nam gifa, który prezentuje początek danego filmu. Dlatego ja chciałem, żebyśmy na początku podczas nagrywania robili coś na ekranie. Jak widać, nie udało mi się to, bo tutaj liczą się pierwsze sekundy, żeby lepiej było widać, że coś zmienia się na ekranie. Tutaj tylko widać, że ruszam myszką.
To jest o tyle fajne, że jeżeli Ty na przykład wysyłasz materiał wideo, będąc na stronie internetowej danego klienta, no to ten klient wie, że po prostu jest to nagrane dla niego, że to nie jest jakiś spam, który wysyłasz wszystkim, tylko że rzeczywiście nagrywasz wideo o jego stronie internetowej, bo on widzi na tym gifie, że jest tam jego strona internetowa. Więc znacznie łatwiej będzie mu podjąć decyzję o tym, czy kliknąć w taki materiał, czy nie. Bardzo prosta rzecz, ale mocno podnosi skuteczność. Więc tutaj klient po prostu po kliknięciu w Watch Video przeszedłby do tej strony, do tego landing page'a z wideo i z naszym call to action, które widzieliśmy przed chwilą. Także to, mam nadzieję, jest jasne. My wtedy dostalibyśmy oczywiście informację, że ktoś kliknął w takie wideo, że otworzył tego maila, że przeszedł później na stronę i że obejrzał takie wideo. Także mamy tutaj całą serię informacji bardzo przydatnych w procesie sprzedaży. Natomiast jeszcze jedna rzecz, o której chciałem wspomnieć, to możliwość generowania wideo feedbacku naszych klientów. Czyli nasi klienci mogą, jak widzisz tutaj, odpowiadać w postaci wideo na Twoje materiały. Czyli jeżeli zmienilibyśmy tutaj nasze call to action, które ustaliliśmy przed chwilą, właśnie na takie związane z wideo, zobaczmy, jak to działa. Czyli musielibyśmy wybrać tę opcję tutaj, czyli odpowiedzi wideo. To jest specjalny typ call to action, który działa zupełnie inaczej, co zaraz Ci pokażę. No i to jest świetna rzecz do tego, żeby zbierać feedback od naszych klientów. Czyli na przykład sprzedaliśmy coś grupie klientów i teraz chcielibyśmy umieścić na naszej stronie internetowej więcej opinii wideo od naszych klientów, co oczywiście jest mega dużą pomocą w kontekście sprzedaży. Taki social proof to zawsze jest coś, co działa świetnie, a to narzędzie mocno ułatwia tego typu elementy. Dobra, i teraz zobaczmy, jak będzie wyglądała nasza strona właśnie po zmianie tego call to action. Ok, jak widzisz, nie zmieniło się tutaj nic oprócz samego przycisku call to action. Po kliknięciu tego przycisku ja mam możliwość po prostu nagrania odpowiedzi w formie wideo, czyli udostępnię tutaj teraz w przeglądarce kamerę i mikrofon. No i powinienem pojawić się za chwilę na ekranie. Ok, mały problem techniczny z tego względu, że no nagrywam w tym samym momencie materiał dla Ciebie i kamera jest wykorzystywana przez inny system i nie jest w stanie mi teraz jej włączyć tutaj. W każdym razie całość jest no dosyć prosta, czyli po prostu ktoś klika tutaj od razu nagraj, pauzuje takie wideo i to wideo od razu pojawia Ci się w odpowiedziach na Twoim koncie Dubba. Także mega fajna opcja, żeby szybko zbierać feedback od Twoich klientów. No i dodam jeszcze może na koniec tego materiału, że równie fajnie Dubb sprawdza się w takim utrzymaniu klienta czy budowaniu relacji z klientami. Czyli dajmy na to, klient coś od Ciebie kupuje To możesz użyć tej opcji z takim przywitaniem, czyli po prostu nagrywasz każdemu klientowi, który do Ciebie dołącza, krótkie, personalizowane wideo z podziękowaniem za zakup Twoich produktów i usług i jednocześnie dajesz możliwość, że jeżeli masz jakieś pytania, kliknij poniżej, nagraj mi krótkie wideo, chętnie odpowiem na te wszystkie pytania i tak dalej, i tak dalej. Więc od razu masz taką fajną komunikację z Twoimi klientami, czyli możesz to wykorzystać do zbierania opinii, ale też możesz to wykorzystać znacznie, znacznie szerzej. Dobra, kończymy ten materiał na dzisiaj. Mam nadzieję, że on był przydatny, mam nadzieję, że trochę zainspirował Cię do tego, jak wykorzystać takie proste narzędzie do działań sprzedażowych. Tak jak mówię, ja wykorzystuję to głównie do zimnej sprzedaży, czyli nagrywam wideo, na przykład widzę jakiś błąd marketingowy, sprzedażowy u kogoś na stronie czy w lejkach sprzedaży, a że tym się właśnie zajmuję, to nagrywam krótkie wideo, wysyłam takie wideo z omówieniem tego błędu i z call to action, jeżeli chcesz porozmawiać, kliknij poniżej, znajdziesz tam mój kalendarz. Działa to bardzo fajnie, chociaż jest oczywiście trochę czasochłonne, ale pozwala pozyskiwać fajnych klientów. Z drugiej strony właśnie w kontekście takiego zbierania feedbacków w postaci wideo i witania nowych klientów, którzy na przykład coś kupili. No i z trzeciej strony do zarządzania, czyli na przykład w LeadHubie bardzo często mamy już dosyć duży zespół, który robi różne rzeczy i zamiast tłumaczyć, zamiast opisywać, zamiast tworzyć całe procedury, to nagrywam 5-10 minut wideo, pokazując coś na ekranie, wysyłam bardzo szybko do konkretnej osoby i wszystko jest zazwyczaj jasne. Tyle jeżeli chodzi o Dubba. Tak jak wspomniałem, mamy tutaj też alternatywy. Głównie jest to alternatywa w postaci narzędzia Loom, który znajdziesz tutaj. Tak naprawdę zależy to od Ciebie. Ja preferuję Dubba, ponieważ ma trochę fajniejszych opcji właśnie w kontekście sprzedaży. No i co ciekawe, Dubba możesz używać w dosyć rozbudowanej wersji za darmo, zupełnie za darmo, także polecam Ci z tego skorzystać. Ja akurat mam wersję premium, natomiast ta wersja darmowa naprawdę daje sobie radę, więc na start możesz śmiało z niej korzystać, a gdy będzie taka potrzeba, to przejść na wersję płatną. To jest narzędzie, z którego jeżeli korzystasz regularnie, to naprawdę zwraca się bardzo, bardzo szybko, a takie narzędzia, myślę, wszyscy biznesowo lubimy najbardziej. Tyle na dzisiaj, bo jak zwykle ten film jest zbyt długi. Pracuję nad tym, żeby one były sprawniejsze. Zapraszam Cię też do śledzenia nas na newsletterze, czyli dodaj sobie tutaj swój adres na growtools.pl. Co poniedziałek wysyłamy nowe narzędzia, ciekawe promocje narzędziowe. No i oczywiście zapraszam też do naszej grupy na Facebooku. Link do tej grupy znajdziesz na samym dole naszej strony. Tutaj grupa GrowTools na Facebooku. Tam jest dużo fajnych dyskusji o narzędziach. Mamy nowy kanał na YouTubie, ten, który właśnie oglądasz, także zapraszam Cię też do subskrybowania tego kanału, no bo razem z Piotrem planujemy tutaj dużo, dużo ciekawych materiałów dodawać. Także wielkie dzięki za uwagę, no i mam nadzieję, że widzimy się i słyszymy w kolejnym wideo.